Kurwa, co to jest? Co my robimy? To nie jest wataha, którą pamiętam.
Bo jest nas kurwa trzech.
Aha, pirueta zrobiłem!
No kurwa, jebany pajac.
<laughs> Porobiony.
A co się stało?
Bo brzmisz jak gówno.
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 Gówno. A teraz? A teraz, halo.
A, normalnie.
Teraz
Gówno.
Gwardził, wstawaj, bo tutaj się strzelam z typem nauki.
A few moments later.
Dostał.
Dostał! Jest na hita. Jest!
Ładnie!
Jest! P V P Book! Gwardziuch! Jest! Powrót!
Там мы бы тот прикол с гранатой сделали, помнишь?
Zamknij pizdę, jebany pajac.
Нет! Ты сейчас
Gwardia.
Обана, иди сюда!
Shut up.
W chuja cię zrobiłem tak jak ty mnie parę razy.
Blisko było. Artik. P T K J.